Panowanie nad bronią może teraz dużo namieszać, jeżeli devsom uda się to dobrze wprowadzić. Co to jest panowanie nad bronią? Panowanie nad bronią daje nam dodatkową stabilność, celność, przeładowanie magazynku oraz zmianę broni. Dotychczas, czyli teraz obecnie jest tak, że jeden procent panowania nad broni daje nam zero przecinek dwadzieścia pięć procent celności, zero przecinek dwadzieścia pięć procent stabilności i tak dalej. Czyli jak mamy dziesięć procent panowania nad bronią, to tak naprawdę dostajemy dwa i pół procent celności, dwa i pół procent stabilności i tak dalej. Natomiast w P T S-ie jest tak, że mamy stosunek jeden do jednego, czyli za jeden procent panowania nad bronią otrzymujemy jeden procent celności i tak dalej. Czyli za dziesięć procent panowania nad bronią otrzymujemy dziesięć procent stabilności, dziesięć procent celności i tak dalej. I to panowanie nad bronią może mega się przydać do broni, które mm, mocno kopią. Przykładem będzie A K M, na którym pokażę e, tą różnicę. Mm, przychodzi mi do głowy jeszcze to, że bardzo może się przydać to na e, S M G, dlatego że pistolety maszynowe mają to do siebie, że łatwo bardzo nimi osiągnąć e, szansę na, na trafienie krytyczne i wtedy możemy wrzucać ten e, panowanie nad bronią i obrażenie od trafień krytycznych. E, I P M-ki na pewno na tym mega zyskają, bo zyskają szybsze przeładowanie, zyskają celność, zyskają stabilność i naprawdę może być fajnie się z nimi strzelać. Ale wróćmy do tych A K M-ów. A K M jest jednym z najmocniejszych, jednym, jest najmocniejszym mm, karabinem szturmowym, jeśli chodzi o obrażenia. Dla porównania mam sto czterdzieści trzy tysiące na A K M-ie, sto dwanaście na P czterysta szesnaście i na Iglu, gdzieś go tu się schował, mam sto trzynaście. Wszystkie mają w miarę podobne e, obrażenia, tam piętnaście procent czy trzynaście procent, tutaj chyba też mam czternaście bodajże na tym tym, e, na wojowniczce, tak dokładnie. Więc e, jeżeli udałoby nam się tego, tego A K M-a ustabilizować elegancko i nawet byśmy stracili te, bo tak myślę, żebyśmy stracili obrażenia od trafień krytycznych, to zyskujemy mimo to ogromne obrażenia podstawowe, tak? I, i to może się fajnie na to wszystko przełożyć. Na razie to jest zamysł tego wszystkiego, jak to może wyglądać. Wyjdzie w praniu, jak będziemy grać, będziemy to testować. I na koniec chcę tylko jeszcze takie porównanie zrobić. A K M-a z panowaniem nad bronią i A K M-a bez panowania nad bronią. I mm, na początku postrzelam sobie w głowę Żeby pokazać, jakie obrażenia na nim wychodzą. Ponad milion sto siedemdziesiąt jeden tysięcy, tak, na rozciągniętym, ale ja sobie chcę teraz postrzelać. Luźna ręka, luźna dłoń. Tak, sobie strzelam i zobaczymy, jak do góry będzie sobie szło. Tak idzie. Teraz e, weźmiemy sobie mój zestaw taki, gdzie wrzuciłem jakąś tam procent panowania, chyba osiemdziesiąt procent. Zaraz zobaczymy. Nie chcę zasobów, chcę statystyki. Yy. Opanowanie nad bronią osiemdziesiąt jeden procent. I zejdziemy to samo. Zaczniemy z tego samego punktu, mniej więcej plus minus, no jak mi się tam nie uda trafić. Już widać, że idzie lepiej, nie? Widać. Od razu poszło lepiej. Myślałem, że przy osiemdziesięciu procentach będzie trochę lepiej, będzie to bardziej znaczące. A zróbmy jeszcze, wrzućmy po prostu jakiekolwiek inne elementy, które nie mają panowania nad bronią. I polećmy jeszcze raz. Zobaczymy, jak to wtedy wyjdzie. Dobra, zaczniemy jeszcze raz, spróbujemy stąd. I lecimy. O. Troszeczkę e, gorzej, bo ile tam ściągnąłem? E, pięćdziesiąt cztery. To już na raz będzie miał, będę miał pięćdziesiąt cztery. Taka właśnie widać na tej ścianie, jaka jest różnica między tym wszystkim. E, a jeszcze tylko chcę, chcę sprawdzić. Mm, włączmy to panowanie. No łatwiej się e, kontruje. O wiele łatwiej się kontruje. Naprawdę jest to całkiem ok. Jest potencjał. Mam nadzieję, że devsi tego nie zdygają, bo to mocno namiesza w tworzeniu buildów. Naprawdę mocno namiesza. Dobra, no chciałem wam pokazać coś innego, bo wszyscy zachwycają się jednak talentami, egzotykami, innymi rzeczami, a ja właśnie twierdzę, że to, to może być coś. To może być naprawdę coś, co zmieni postrzeganie gry. Dobra, trzymajcie się. Na razie, hej!